Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Profi. Zaczynamy kolejny odcineczek w Skyrim. Biegnę właśnie do Magika. Do Smoczej Przystani, żeby polepszyć sobie trochę zbroję jeszcze tą smoczą. Przy okazji może coś będzie miał hajsu, żeby to mu coś sprzedam. <clears throat> Siema gościu.
Ten przeklęty konflikt. Czary i zaklęcia dla wszystkich, którzy potrafią z nich zrobić użytek.
Może mi się uda coś mu wcisnąć. pięćset ma. Fuck you. To nawet to mi się nie opłaca sprzedawać, gościu. Mikstury tutaj też nic pewnie. No i trochę kupię w sumie. Dobra.
Wiesz co? Jeśli masz zadatki, dołącz do Akademii Magów w Zimowej Twierdzy.
Magiczny katalizator. Zdejmij zaklęcie. Aha, czyli to wszystko umiem. Dobra. Dobra. Ojejku, teraz które ja mam założone. Odporność do regeneracji magii. Dobra. Załóżmy to. <clears throat> Klejnot duszy. Bierzmy ten. A, tutaj jest ten. W zależności od klejnotu. Wielki daje to samo. Dobra. Dobra. Przedmiot. Zbroja. Legendarna. Zaklęcie. To i klejnot duszy dajmy czarny. Dobra. Stwórz. Dobra. Rękawice. Zaklęcie. Premia do udźwigu. O, to mi się przyda. I to tak, że lepiej nie mówić. Jasne. Dobra, tu też damy w premię do udźwigu. osiemnaście punktów i chodzi piechotą. Tutaj też dajmy. A jeszcze klejnot duszy. Smocza płytowa zbroja, to już chyba wszystko. <clears throat> Dobra. Sprawdźmy, jak to teraz wygląda. Strój.
Hmm. Szklana tarcza. Tu jest dobre. To muszę do F, a to wywalić z F. Okej. Okay. Czekajcie, bo mogłem już coś chyba sprzedać z tych rzeczy, które teraz mam. Zdjęte.
Ten przeklęty konflikt. Rozejrzyj się.
Bo ma on ma pięćset, więc... Mm, to mogę mu opylić, dobra. Okej.
Wiesz co? Jeśli masz zadatki, dołącz do Akademii Magów w zimowej
Jeszcze ulubione i tarcza pod dwójkę. Nie. Pod trójkę, tak.
twierdzy.
Okej. Przydałoby się trochę więcej tutaj handlarzy, no ale nic na to nie poradzimy. Ej, czemu tak długo ekran ładowany? Dobra, mapka. Teraz można się na luzie tutaj udać. Yy, tutaj. Do gildii złodziei. Szybka podróż. Dobra. Wchodzimy. Jeszcze sobie przełączę na pierwszą osobę.
Chodź tu na sekundę.
Kto? Gościu.
Czego ci potrzeba?
Questa mam do oddania. Tego ziomka.
Czy Gulum Ei zdradził coś na temat naszego kupca? Nie, to nie może być. Nie słyszałem tego imienia od dziesięcioleci. To doprawdy ponure wieści. Miałem nadzieję, że nasze drogi nigdy się nie skrzyżują. Karliach zniszczyła wszystko, czego symbolem była gildia. Z zimną krwią zamordowała mojego poprzednika i zdradziła gildię. Gdy odkryliśmy, co uczyniła, przez kilka miesięcy próbowaliśmy ją wyśledzić, ale po prostu zniknęła.
Mhm.
Ren, byłeś bandytą, prawda?
Karliach i ja byliśmy jak partnerzy. Na wszystkich akcjach byliśmy razem.
No wiesz, że
Pilnowaliśmy sobie nawzajem pleców.
Hmm.
Znam jej sposoby, jej umiejętności. Jeśli mnie zabije, nie zostanie nikt, kto będzie w stanie ją schwytać. Gdybyśmy tylko wiedzieli, gdzie ją znaleźć.
To może oznaczać tylko jedno miejsce. Miejsce, gdzie zamordowała Gallusa. Ruiny zwane Sanktuarium Śnieżnego Woalu.
Aktuarium Śnieżnego Wołu.
Musimy się tam udać, zanim znów zniknie. Tak, udamy się tam razem i zabijemy ją.
A Vilkas?
Oto twoja zapłata za samotnie. Przygotuj się, a potem spotkaj ze mną przy ruinach, tak szybko, jak to możliwe. Nie możemy pozwolić jej umknąć.
No okej. Vilkas.
Dobrze cię znowu widzieć.
Dobra, do pękniny. No boż. Mm, dobra. Mamy się udać... Że niby tu? Kurwa. To muszę jeszcze z kimś to pogadać, serio.
O czym myślisz?
No, ale gdzie ten ziomuś? Mm. Dobra, tam. A, to są drzwi, okej. Wyszczerbiona bania. Bania u cygana, bania. U cygana do rana. Tu jest przejście, tu jest przejście, dobra. Siemanko.
Zdaje się, że jesteś nowym rekrutem.
No.
Zdaje się, że ty i ja dobrze się poznamy. Jestem paserką. Jeśli będziesz mieć, co niezupełnie do ciebie należy, zapłacę ci za to. Oczywiście pobiorę od tego prowizję dla gildii. Czasem mogę za małą opłatą załatwić zasoby przydatne w naszym fachu. Jasne, na przykład Elegia może dać ci po łbie i wrzucić cię do zbiornika. Działam w tej branży od dawna i widziałam wszystkie typy. Możesz zgrywać twardziela, cwaniaczka, cokolwiek. W końcu przekonasz się, że tutaj obchodzi nas tylko, ile złota dla nas zarabiasz. Dobrze? Więc nie... Oto twoja zbroja, tylko dobrze ją wykorzystaj. Zdaje się, że to miejsce w sam raz dla ciebie. Mam pozwolić ci na wymianę jednego z elementów twojego pancerza gildii. Co wybierasz? Oczywiście. W przeciwnym razie była... Nowy element jeszcze bardziej zwiększy twoje umiejętności. Wierz mi.
Pancerz.
Na pewno? Wymiany nie da się cofnąć. Chyba że zechcesz sprzedać to po mniejszej cenie. Dobrze, proszę.
Coś jeszcze?
Hmm. Zgładź to. Dobra, zróbmy tą misję teraz. Hmm. Tam widzę ten... Ojejku, to jest tam. Dobra, to tam mi się na razie nie chce iść za bardzo. Za dużo łażenia. Jeśli mam być szczery. To zróbmy może tą misję dla gildii. Fuck. Nie te drzwi.
Więc to ciebie wybrał Brydiol. Jak dla mnie nie prezentujesz się nadzwyczajnie.
To te drzwi były, no fuck. Nie, no to nie są te drzwi. Da fuck. Dobra, wszedłem tu jakoś.
Po co ten pośpiech?
Bo mogę zapierdalać. Nie no, fuck.
Ostrożnie!
No centralnie, no to są tamte drzwi. A nie, dobra. To są te drzwi. <laughs> Jak głupi, kurwa. Jak but.
Ryn, byłeś bandytą, prawda? Tak? Tak. Czy to prawda, że...
Dobra, pęknina. Użyj łańcuch. Panie Darku. Otwórz pan. Dobra, to robimy tą misję. Co zaznaczyłem. Eee, jakiś znacznik czy coś? A, tu jest, dobra, widzę znacznik, widzę. No fakt, to dużo nie jest ten. Dobra. Tepnijmy się tutaj. W tamtą stronę.
I tam. Nie mam udźwigu. Dobra. Dobra. Podziwiajcie moją zbroję. A jeszcze zobaczmy, co ona mi tu dało. siedemdziesiąt cztery. Zbroja. <clears throat> Przemilczmy to. To chyba odkryte, czy nie? Nie, to na przedmiot też nie odkryte. Dobra, pobiegnijmy w tamtą, to odkryjemy przy okazji ten obszar. Dobra. Szybki zapisik, żeby w razie czego. Smoczek. I muzyczka. O kurde. Fuck. Co ja drugiego słyszę? No nie wierzę, że się serio. Co za ciul. Chodź tu. No ale jajca se robisz ze mnie, no. Z niedźwiedziem woli się bić zamiast ze mną. <sighs> Ty, mroźny, chodź tu. Co za pajac. Co za kutas, o, smok, no. Chodź się ciulać. Jej, będziemy się ciulali. Ale on jest mocny, kurde. Gdzie mnie z tym ogonem? Tak jest. Gij smoku. No nie uciekaj. No i oczywiście, czemu mnie nie dziwi, że mam kurde za duży... Ło! Ratuje mi to życie. Tam se Yeti chodzi. Babka, tapka, fapka, srapka. To tutaj mamy się udać, ale kurde. Blacha, trzeba tu polecieć szybko. I opylić coś. I zostawić te smocze rzeczy w tym.
Nie podpal niczego, dobra?
Dobra, zamknij ryj, gościu. Z tobą przyszedłem tu gadać, tak? Yy, różne. Dobra. Ła. Pójdę się kimnę. jedenaście godzin styknie. Leredos? Leredas? Dobra.
A, tu są skradzione te. Dobra, spoko. To ona mówiła, że można jej to tam zostawić, nie?
To zaszczyt znów cię widzieć, Tanie.
A, spoko. Ja spadam. Mam trochę roboty. W zawszonym mieście. Mam nadzieję, że dość długo mnie nie było, żebyś miał dużo hajsu, gościu.
Mam tu coś dla każdego. Wszystko jest... Rozejrzyj się.
siedemset pięćdziesiąt. Czemu mnie to nie zadziwiło? Dobra, to... O, nie, to gówno.
A, trochę tego, trochę tamtego.
Walić go. Hmm. A dobra, już wiem, czemu mam to nie założone, bo udźwig.
Wróć kiedyś.
Ale to zaraz sobie zdejmę. Czekajcie, ten tutaj typek, znaczy ta gościuwa to...
Dość mam z... Różnorodne towary.
Można od ciebie tutaj, można ci coś sprzedać, tylko że... Ty masz pięćdziesiąt dziewięć dolców.
Pamiętaj, codziennie świeże owoce i warzywa. W większości.
W większości. <laughs> To na pewno już tam nic nigdy nie kupię. To jest pewne.
Witaj, przyjacielu. Rozejrzyj się.
Ten też ma mało hajsu. Dobra, ale szklaną zbroję mu opylę.
Kolejny bardzo zadowolony.
Ostrożnie!
Spada. O, nie ma nikogo, dobra. Inventory, strój. To. Mapa. Dobra, ja się z wami tutaj pożegnam. Trzymajcie się, ludziska, i do następnego odcinka. Na razie.